Hello, hello i witam Was w dniu jedzenia. Jest bardzo wcześnie, jest jeszcze ciemno na zewnątrz, a ja zabieram się za moje śniadanie, ponieważ słuchajcie, ostatnio nie wiem, o co chodzi, ale lubię jeść jajecznicę z granolą. I to jest dziwne, ale to połączenie bardzo dobrze mi smakuje i sprawia, że tak jakby mój posiłek jest wystarczalny na dłużej. Nie robię sobie takich przekąsek po drodze do obiadu. Nie mówię, że przekąski są złe, bo czasami i tak coś wpadnie, wiadomo, jak ma się ochotę, to spoko, ale na przykład jak mam jakiś dzień, gdzie muszę wyjść i do tego obiadu wytrzymać, no to tak jakby ten posiłek trzyma mnie na dłużej. Co ciekawe, kaloryczność jest taka sama jak w przypadku, kiedy jadłam na przykład samą granolę albo owsianki. Jajka tutaj sprawiają, że ten cukier ze śniadania spada mi tak trochę dłużej i nie mam takiego nagłego spadku energii, że już chce mi się jeść kolejny posiłek, tylko stopniowo idę do tego drugiego. Także robimy jajecznicę i łączę to właśnie na talerzu z granolą i jogurtem i wiem, to bardzo dziwnie brzmi, ale wierzcie mi, to naprawdę dobrze smakuje. Nie ma takiego jakiegoś bardzo kontrastu w tym posiłku. Jest to nawet całkiem niezłe w połączeniu. Suple, moje witaminy na włosy już prawie kończę. Omega trzy, witamina D i to są te, które biorę z samego rana. Jeszcze olej z czarnuszki musimy wypić. Widziałam ostatnio komentarz, że moje przepisy nie wyświetlają się w Fitatu. I ja to sprawdziłam i faktycznie nie wiem, o co chodzi, czy to musi jeszcze przejść jakiś proces weryfikacji, ale ja kliknęłam, żeby wszystko było publiczne, zapisałam i jak najbardziej wszystko tam wypełniłam dobrze, żeby to upublicznić, a tego wciąż i nadal nie ma, więc może aplikacja Fitatu jest trochę bardziej skomplikowana, niż mi się wydawało. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale słuchajcie, w takim razie stwierdziłam, że zrobię tego e-booka i w niedługim czasie po prostu będzie można zobaczyć sobie te moje wszystkie y, jakieś różne przepisy, które robię. Mam nadzieję, że to będzie w niedługim czasie, ale <laughs> nic nie obiecuję. W każdym razie stwierdziłam, że skoro nie można tak tego zrobić, to muszę inaczej to ograć, no bo jak Wam powiedziałam, że będzie, no to muszą być. A że w aplikacji, nie wiem, może jeszcze to się naprawi, może to właśnie wymaga jakiś proces przejść, a nie tak od razu, bo jednak oni muszą zobaczyć, zweryfikować, czy to jest ok. No.
I zabieram się za moją maczę na mleku migdałowym. Ostatnio częściej sięgam po maczę zamiast kawy, ale kawa też czasami wpadnie. Dwa jajka i ja robię tak, że najpierw ścinam białko, następnie rozpuszczam te żółtka. Wtedy jajecznica ma idealną konsystencję. No i żebyście nie zrozumieli mnie źle, ja najpierw zjadam jajecznicę, a takim deserem jest jogurt z owocami. Nie, że zagryzam jajko granolą i owocem, po prostu najpierw zjadam jajka, a następnie biorę się za jogurt z granolą i owocami. Byłam na szybkich zakupach i dorwałam parę rzeczy, ale to dosłownie takie mini zakup z Lidla. Także jogurt kokosowy, mój ulubiony, awokado, cytryny teraz są konieczne, no niestety w takiej foliowej siatce. Krojone pomidory, one zawsze się przydadzą i zawsze warto mieć, więc jak widziałam, że są, to po prostu wiem, że już nie mam borówki, też w plastiku. Jabłka. Kupiłam sporo takich jabłek <laughs> i stwierdziłam, słuchajcie, że dzisiaj upieczemy ciacho. Będzie to ciasto jabłkowe, czyli jabłecznik, tak zwał. No i słuchajcie, wow, w ogóle po prostu hit, co nie? Dawno nie jadłam jabłek przez oczywiście SIBO. No ale stwierdziłam, że no FODMAP już nie mam i powinnam próbować inne rzeczy. No i próbuję, czasami się to kończy źle, jak próbuję, ale czasami jest ok. No i po jabłkach ogólnie mi nigdy nie było jakoś mega niedobrze, wiadomo, ten brzuszek zawsze był, ale no stwierdziłam, że po upieczonych jabłkach może jak je zjem z skyrem. Makaron się tutaj robi, a ja zabieram się za płukanie jarmużu. Następnie go sobie natrzemy oliwą z oliwek, solą i cytryną. Cytryna, oliwa z oliwek. I teraz musimy to tak dobrze wymiętoszyć. Moi drodzy, tak się to prezentuje. Można sobie to jeszcze skropić na przykład balsamico, też mega dobrze pasuje. Zobaczymy. Najpierw spróbuję tak i zobaczę, czy to jest wymagane, żeby jeszcze tutaj coś dodawać. Ok, najpierw próbujemy samo. Przed chwilą spróbowałam, ale nie włączyłam kamery, także <laughs> muszę to powtórzyć. Reakcja już nie będzie taka prawdziwa, ale dobre. Jarmuż, makaron.
Efekt. Jest to coś, po czym mój brzuch będzie mi wdzięczny. Spróbujemy teraz balsamico, ale już bez mi smakuje, więc nie będę chyba dużo dodawać. Chciałam tylko zobaczyć, czy do tej potrawy po prostu pasuje. Idealnie na pomidorek. Trochę makaronu i może trochę... Jest ok z balsamico, jeżeli lubicie, to sobie dodajcie, ale dla mnie chyba lepiej jest bez. Lubię to wszystko w takiej czystej postaci, więc zjadam bez. Pyszne to jest, naprawdę. Szczególnie jak jarmuż dobrze wymasujemy z solą i oliwą z oliwek. Ja, słuchajcie, ten jarmuż tak zachwalam, a wiecie, co ja zrobiłam kilka dni temu? Ja mam jakiegoś pecha w ten tydzień, ale to nic. Jak jest zły tydzień, to za chwilę będzie bardzo dobry, tak? Zawsze tak jest, bo w życiu musi być balans. Słuchajcie, zrobiłam sobie sałatkę z jarmużu i ten jarmuż był duży, więc ja nakładając to do buzi nie widziałam za bardzo widelca i myślałam, że widelec jest już poza moją buzią i ugryzłam tak, że uszczerbiłam sobie ząb. Naprawdę, uszczerbiłam przedni ząb. Tego nie widać. Ten. Nie widać tego, ale ja to czuję i widzę to. Oczywiście, że to widać, jak ja sobie spojrzę. Także będę musiała go iść nadlać, bo nie wyobrażam sobie żyć z takim zębem uszczerbionym. <laughs> Ale po prostu to, jaka ja byłam w szoku, jak ja ugryzłam widelec. Hit. Także jarmuż czasami, czasami bywa zdradliwy, a ja go tak lubię. Słuchajcie, tak go lubię, a on takie rzeczy mi robi. I teraz słuchajcie, zabieramy się za nasz jabłecznik. Mam tutaj już wszystko przygotowane. Jabłka wybrałam takie o, zaraz obierzemy je ze skórki. Płatki owsiane, proszek do pieczenia, jajka, masło, wanilia i cynamon. I to słuchajcie wszystko.
I prezentuje się tak, taki placek. Ok, robimy taste test. Dołożyłam sobie jeszcze skyr, bo to w połączeniu będzie pyszne. Jeżeli możecie lody waniliowe, to by idealnie pasowało. <laughs> Ale ja i tak jeszcze dorzucę tutaj sobie jakieś orzechy, także jeszcze to zmodyfikuję. Póki co robimy taste test samego ciasta. Pieczone jabłka i cynamon, w sensie co tutaj może pójść nie tak. Nie no, jest to mega smaczne, typowo takie jesieniarskie. Mm, naprawdę spoko. A ten spód i tutaj to smakuje jak owsiane ciasteczko. Także owsiane ciasteczko z pieczonym jabłkiem i cynamonem. Mega dobre, mam nadzieję, że nic mi potem nie będzie i mój brzuch to jakoś przetrwa. Dorzucam tutaj orzechy, jakieś inne jeszcze dobrocie i tak zakończę ten dzień.